Po co
Ja bym chciała usłyszeć, czy panie się do czegoś przydają w parlamencie, czy nie? Panie, ogólnie kobiety, do czego są?
Oczywiście, panie się we
Do czego?
Kobiety są bardzo ważne w polityce, kobiety nie mają agresji, kobiety się znają na
wszystkich okolicznościach przydają.
Stefania Biernat.
sprawach społecznych, łagodzą obyczaje, znają się doskonale na wychowaniu dzieci, na rodzinie. Kobiety są bardzo potrzebne i są pracowite.
I mają świetnie rozwiniętą empatię, która jest bardzo pomocna w kwestiach społecznych.
I są pracowite.
Dobrze, a kobiety z Prawa i Sprawiedliwości też potrafią współpracować z innymi ugrupowaniami, czy tak z daleka i z
Są
Oczywiście, że potrafią.
długimi zębami?
Tym bardziej.
Jasne, tym bardziej potrafią.
Oj,
Tym bardziej potrafią.
Hasło łączyć mamy
przez dialog.
Tak.
Tak. Dużo mamy tak, Chęci do pracy, i chęci do współpracy, do pracy.
Dużo mamy energii, zapału i doświadczeń. Tak. Empatii. Tak.
dobrze, a miłe panie, na pierwszy ogień to jakie by sprawy związane z kobietami się przydały w parlamencie do ruszenia?
Ja myślę, że wszystkie sprawy są ważne, a szanujemy każdego przedstawiciela narodu, obojętnie z jakiego ugrupowania jest, bo sprawy dotyczą nas, Polaków, wszystkich.
Tak.
A mamy demokrację, o którą walczyliśmy, dlatego szanujemy wszystkich.
Ale może jakiś smaczek jednak dla pań, coś specjalnie parlamentarnego, jakieś nowe przepisy, nowe rozwiązania, co tam dla pań by się przydało?
Co?
Nowe rozwiązania to myślę, że takim
No pewnie.
Agnieszka Stój.
ciekawym rozwiązaniem byłoby, gdyby na przykład mamom wychowującym dzieci skrócić troszeczkę dzień pracy. Bo pamiętam, że jako mama wychowująca trójkę dzieci pracowałam codziennie po osiem godzin i tak sobie marzyłam, że jakbym pracowała siedem czy sześć, to już na pewno bym była szczęśliwa.
A czy przypadkiem nie jest tak,
Ktoś jest za? Ktoś jest za?
Tak, oczywiście.
bo wiem.
Bo jednak trzeba
Jest,
Ma, mamom karmiącym,
obowiązki mamy.
Karmiąca.
karmiące mamy,
A ja nie karmiąca.
Ale, ale, ale tylko
karmiące.
Karmiące mają.
karmiące, czy tylko mamy?
Tylko
No wiem, że właśnie
Nie.
karmiące.
Ja
Ale, ale...
mają, mają, no.
jestem generalnie za tym, dlatego że za każdą mamą, z uwagi na to, że trzeba godzić zarówno życie zawodowe, jak i rodzinne, a jeżeli będziemy jeszcze i polityczne dodatkowo, więc tym bardziej jestem za to, żeby troszeczkę skrócić ten czas pracy, żebyśmy
Do.
Każdej mamie.
aktywnie po prostu uczestniczyli w życiu społecznym.
A czy mamy, które mieszkają w dużych miastach, a w małych miastach, ma, jest między nimi różnica? Coś by się przydało zmienić w tym zakresie?
Przede wszystkim dostęp do przedszkoli, żeby pojawiły się przedszkola, żłobki, dużej funkcjonującej świetlice. To jest w małych miasteczkach ogromny problem. Usprawnienie komunikacji, bo w dalszym ciągu jednak te kobiety ze wsi, z małych miasteczek też nie mogą dojść do większych zakładów pracy i to hamuje im też rozwój zawodowy.
A w biznesie jak kobiety coś potrzebują? Jakichś udogodnień, czy sobie na równi radzą z biznesem?
One są lepsze od chłopów.
Bizneswoman sobie radzą, myślę, na równi z mężczyznami, tutaj w niektórych aspektach są
One sobie sumienne, są lepsze.
My, my kobiety jesteśmy jednak
lepsze.
Kobiety są bardziej sumienne.
przedsiębiorcze.
O, słuchamy tutaj pan kandydat na senatora, pan Edward Kosmal.
Sumienne. Oczywi- oczywiście kobiety sobie bardzo doskonale radzą w biznesie i, i w zasadzie jest, dobrze są postrzegane.
I są bardziej sumienne, mi się wydaje.
No, pracowite.
I cierpliwe. I przede wszystkim cierpliwe.
Myślę, że, że kobiety w Polsce jakoś nie bardzo potrzebują tych preferencji dla kobiet w biznesie, bo dają sobie świetnie radę. Przecież kobiety prowadzą bardzo dużo firm jednoosobowych, kobiety są księgowymi, e, prowadzą firmy budowlane.
tak.
Ja mam firmę na przykład budowlaną, prowadzą firmy transportowe, wszelakie i okazuje się, że nie potrzebują żadnych preferencji, tylko po prostu na równym rynku potrafią sobie świetnie dać radę. Natomiast to jest bardzo istotne w przypadku kobiet. Kobiety nie dają się korumpować i kobiety nie korumpują, bo jak sobie wyobrażą ten brak szminki i fryzjera w więzieniu, nie?
tak. To jednak by bolało, a to te paczki jeszcze
Jesteśmy po prostu
Zawsze mężczyźni łaskawszym okiem patrzą na nasze panie, bo was podziwiamy i kochamy mocno.
Zawsze
I dlatego
Ale jesteśmy bardziej prawe i sprawiedliwe po prostu.
A co się wam najbardziej spodobało w ostatnich czterech latach rządów? Jakie najkorzystniejsze rzeczy się zadziały?
No na pewno program pięćset plus. To jest najznakomitszy program, który buduje rodziny, który buduje dobrobyt, który buduje przede wszystkim bezpieczeństwo kobiet. Kobieta, która ma pięćset plus, ona ma poczucie bezpieczeństwa bez względu na to, jaka jest jej sytuacja rodzinna.
Myślę,
Także to jest najważniejszy program Prawa i Sprawiedliwości i ten program będziemy wspierać wszelkimi siłami, a może w przyszłości będzie ich więcej niż pięćset plus, bo jakaś tam inflacja jest, więc spokojnie następne lata to pokażą.
I pewnie też to, że nasz rząd zwrócił wreszcie uwagę na przeciętnego Kowalskiego, że nie zajmuje się tylko tymi, którzy znajdują się najwyżej tej drabiny społecznej i tylko oni y, uczestniczą w podziale dóbr, ale dobra wypracowane P K B jest dzielone sprawiedliwie i rząd Prawa i Sprawiedliwości zwrócił uwagę na zwykłego Kowalskiego i to mnie bardzo cieszy.
Ale jeszcze jest ważne, bo ja bym chciała dodać, że nasz rząd spojrzał też na seniorów, że trzynasta, yy, tak, trzynastka jest dla, i czternastka będzie, i czternastka jeszcze będzie dla seniorów, a poza tym to, co ja zawsze mówię, osoby starsze, osoby samotne muszą wyjść z domu, więc dobrze, że są otwierane domy dla osób starszych, dzienne domy pobytu, tam gdzie mogą iść po prostu seniorzy, że seniorzy mogą iść do filharmonii teraz, że seniorzy mogą iść do teatru, mogą iść do y, różnych środków kultury.
I czternastka.
Proszę Państwa, ale nawet samo to, że były koła gospodyń wiejskich otwierane w poszczególnych sołectwach, tak? To też w jakiś sposób wyciąga te kobiety.
Z domu.
Nie tylko, mężczyźni również pomagają, są zaangażowani, podtrzymują tradycje, przekazują pokoleniom to, co do tej pory było ich dorobkiem, więc to też jest, to jest duży sukces Prawa i Sprawiedliwości.
Tak. A teraz w tej dobie senior to nie jest babcia siedząca w domu i robiąca na drutach.
Tak,
ona chce wyjść, ona chce się iść do fryzjera.
Tak. Stefania, pokaż, jakie są seniorzy.
ona, Ona chce, ona chce wyjść do fryzjera, ona chce zrobić sobie paznokcie, ona nie chce być zahukaną babcią.
Kobiety górą.
Kobiety górą.
Kobiety górą.
Nie zapomnij.
Działania na rzecz wyrównywania szans między wsiami, zwłaszcza popegeerowskimi, za te wszystkie działania podjęte wyrównanym, zrównoważonym rozwojem.
Tak jest.
A słuchajcie, a czy coś było takiego, że bardzo nam się marzyło, ale jeszcze nie udało się tego zrobić i przydałoby się następne cztery lata, żeby wreszcie ten temat ruszyć?
Marzy się na pewno wszystkim głęboka reforma służby zdrowia, na którą potrzebujemy kolejnej kadencji Sejmu, jeśli nie jeszcze następnej. Także zapraszamy Państwa do wyborów, zagłosujcie na nas i zreformujemy służbę zdrowia, ponieważ mamy wrażenie, wiemy o tym, że służba zdrowia w naszym kraju nie funkcjonuje tak, jak powinna.
Dla Przedsiębiorcy również potrzebują nowych uregulowań, przede wszystkim ustawy o zamówieniach publicznych, żeby polskie firmy mogły brać udział w przetargach. Kolejnym istotnym elementem jest to, żeby jednak wprowadzić także mniejsze obciążenia podatkowe, aby, pod, aby przepisy prawa były zrozumiałe dla każdego prowadzącego działalność gospodarczą. Również istotne elementy w zakresie biznesu, właśnie mały, mały ZUS dla tych firm, które są małymi firmami, zwłaszcza te, bo czym innym jest firma w dużej miejscowości, gdzie ma więcej odbiorców swoich usług, a funkcjonująca w małych miejscowościach, dlatego też biznes prosi jeszcze i wymaga dużych rozwiązań i podjęcia działań w tym zakresie.
I nie zapomnijmy jeszcze o tym, że rząd Prawa i Sprawiedliwości stworzył możliwości dla młodych, dla młodych ludzi, obniżenie, zrezygnowanie w ogóle z podatku, nie tylko dla rodzin, które będą zakładane przez te młode osoby, ale przede wszystkim na ten rozwój, dobry start i możliwości, jakie teraz Nowa Polska Plus daje ludziom.
Co jeszcze?
Podsumów... Aha.
Właśnie jeszcze bym chciała, rząd Prawa i Sprawiedliwości rozpoczął kam- kampanię, rozpoczął naprawę dróg samorządowych, więc to jest istotne. U nas w województwie zachodniopomorskim dwieście trzydzieści osiem inwestycji zostało, dwieście, na dwieście trzydzieści osiem milionów złotych zostało zrealizowanych inwestycji tylko w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a tak naprawdę tych dróg samorządowych, powiatowych, gminnych, gdzie tak naprawdę mieszkańca nie interesuje, czyja jest droga i kto powinien się nią zaopiekować, e, powinno być realizowane.
Tak, infrastruktura.
Więc ta pierwsza kadencja krótko, potrzebna nam jeszcze jedna i myślę, że kolejna, żebyśmy mogli naprawić to, co przez trzydzieści, nawet pięćdziesiąt lat było zaniedbywane.
I nie zapomnijmy o polskiej ziemi, o którą walczył pan Edward Kosmal, dzięki, na której możemy hodować, uprawiać, żeby ta ziemia dla nas rodziła i była przez Polaków uprawiana,
Edward Kosmal.
Ale panie, ale panie decydują przede wszystkim, co, jakie kupuje się produkty i od nich
żeby to narzędzie w naszych rękach zostało.
A właśnie,
zależy.
Właśnie.
O to chodzi.
bardzo dobra uwaga.
Wy decydujecie, czy będzie
Tylko produkt polski.
Głosuj za Polską.
polskie i tylko polskie.
Głosuj za Polską. Dlatego trzynastego października na
trzynastego października zapraszamy na wybory i zapraszamy.
I, i, i trzy, cztery. Głosuj za Polską!
Głosuj za Polską! Kobiety.